To jeszcze dwa pytania po tym spotkaniu. E, Dlaczego tyle błędów, e, szczególnie w pierwszej połowie? Dlaczego tak później, tak późno zaczęliście grać dobrze, bo ta końcówka drugiej połowy naprawdę fajnie już wyglądała?
No na pewno przespaliśmy troszeczkę początek pierwszej połowy. Zagraliśmy zbyt mało agresywnie, zbyt mało aktywnie w ataku przede wszystkim, bo, bo to była główna przyczyna tego, że Vive wyprowadzała ataki szybkie, które kończyło bramkami, łatwymi bramkami, no i niestety wyglądało to tak, jak wyglądało. Ale myślę, że troszeczkę drugą połową zmazaliśmy tą plamę z pierwszej, bo pomimo tego, że wynik bardzo wysoki, czterdzieści siedem do dwudziestu siedmiu, dwadzieścia bramek, no to jest różnica dwóch klas praktycznie. No ale myślę, że zespół Vive bardzo dobrze grał w obronie, postawił nam bardzo trudną zaporę do, do przebycia i niestety nie potrafiliśmy sobie poradzić z jej przejściem. Są na innym troszeczkę etapie niż my, to widać po dzisiejszym wyniku, ale też po tym, że grają w Lidze Mistrzów i, i walczą tam o, o, o najwyższe trofeum, a, a my tutaj niestety pierwszy sezon, który gramy w tej chwili w play-offach, będziemy grali w play-offach, powiedzmy po dłuższej przerwie i niebytności w tej fazie rozgrywek naszej Superligi. Mecz z Vive, no wiadomo, chcieliśmy zagrać jak najlepsze spotkanie. Niestety wyszła nam tylko jedna połowa w tym spotkaniu przyzwoita, druga była niestety bardzo słaba. No i jedną z przyczyn na pewno jest to też, że graliśmy dwa dni temu mecz i tutaj w naszym przypadku jeden dzień odpoczynku jest zdecydowanie za mało do tego, żeby w pełni zregenerować się i dojść do, do pełnej, optymalnej dyspozycji, ale na pewno cieszę się z tego, że w drugiej połówce potrafiliśmy się podnieść i, i zawalczyć jeszcze z, z tym bardzo dobrym zespołem i, i w końcu zaczęliśmy rzucać bramki w ataku pozycyjnym.
A jakie e, słabe strony Chrobrego przed dalszą częścią sezonu e, obnażył ten mecz? Te, te takie najważniejsze, nad którymi będziecie musieli się teraz skupić?
Ja myślę, że tych słabych stron w dzisiejszym meczu było dużo i, i, i będzie dużo rzeczy do poprawienia. Aczkolwiek no, mam nadzieję, że, że będziemy wszyscy zdrowi na, te, na tą dalszą część sezonu, na play-offy zwłaszcza i, i finał Pucharu Polski, bo tak jak powiedziałem, no, brakuje nam gdzieś tam tych trzech zawodników, którzy są kontuzjowani. Mam nadzieję, że, że wrócą do, do pełni sił, w szczególności w tej chwili Kuba i, i Bartek w najbliższym czasie myślę, że, że, że wrócą na, na mecze już tego finału Pucharu Polski, ale tutaj każdy zawodnik jest nam potrzebny. Tak jak widać, jeżeli gra cały zespół i gramy zespołowo, to, to te akcje są składne i, i zdobywamy bramki. W momencie, kiedy próbujemy indywidualnie coś ugrać, no to jest bardzo ciężko.